Nie jest bezcelowy, bez, proszę pana, był Mandat.
Weźcie ode mnie potem komórkę, nie?
Za zakłócenie ciszy nocnej, tak? Y, Dostaliście wniosek drugi do sądu, bo był drugi patrol, tak? Przyjeżdżamy po raz trzeci do was. Pan się nie chce dać wylegitymować, nie, po, nie stosuje się do poleceń policjanta umundurowanego, w związku z czym mam prawo użyć siły, żeby wyegzekwować to. To jest moje prawo, a pana jest obowiązek. Pan dzwoni gdzie chce. Nie, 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 przyjdziemy, weźmiemy się, spokojnie.
Ozdar, pokaż rękę.
No, Minuty.
Pokaż rękę.
No, wzięli mnie jak szmatę, tak? No, Co mogę, no, odpowiedzieć i <laughs> pan chyba nie wie, z czym ma pan do czynienia, wiesz?
Widzę właśnie. Dobrze.
A, a, a z czym mam?
No,
No proszę pana, ale...
ja nie jestem śmieciem, tak?
A z czym mam?
My tu kulturalnie podchodzimy, no.
My również kulturalnie.
Pan nie jest śmieciem.
Trzecia nasza interwencja, bo ludzie spać nie Trzecia.
Ręka, pokaż jeszcze raz rękę.
Trzecia. No trzecia, dostaliście mandat.
Kulturalnie.
Nie, nie,
To jest kulturalnie.
Pani również z nami pojedzie.
Tak? A z jakiej racji?
Nie, nie, ty no, nie pojedziesz.
A co ja zrobiłam?
Utrudnianie interwencji.
Tak, aha, to ciekawe bardzo.
No dobrze.
No to zapraszam, niech pan mnie zabierze. Siłą!
Oczywiście, no. Jeżeli będzie trzeba, to tak.
Czekam!
Mm, znaczy, kurczę, trochę pan przesadził, no.
No ja nie przesadzam, proszę pana.
No nie, no przesadził.
Ja nie przesadzam.
Proszę pana, czy mogę prosić o wylegitymowanie się?
Policja generalnie w tym kraju, która
Mój numer sześć sześć osiem dwa cztery.
Proszę o legitymację. Proszę o legitymację.
Z panem w tej chwili nie rozmawiam.
Ale mnie to nie obchodzi.
Tak? Mnie Dobrze,
Pan jest na interwencji domu, w którym ja jestem. Proszę o le- wylegitymowanie się.
On, on ma prawo.
Już.
O, proszę o spisanie, żebym mógł spisać pana numer.
Proszę pana, w tej chwili z panem nie przeprowadzam
Pana prawo jest wylegitymowanie się.
Proszę o
Nie chce się pan wylegitymować? Taka policja?
Proszę o wylegitymowanie się.
Nie wylegitymuje.
Proszę o wylegitymowanie się.
Proszę się wylegitymować.
Pan jeden nie udzielił żadnych danych, drugi również i uciekł.
Proszę o wylegitymowanie się. Czy pan jest głuchy? Przepraszam. Proszę o wylegitymowanie.
Proszę, proszę, daj, daj, daj.
Tak.
Macie hajs?
Zapraszamy.
Hajs do jedzenia.
Tak.
Ile?
Co? A pan wejdzie, pan wejdzie. Nie, no tak, tak, bo to
Bo tutaj się ciekawe rzeczy dzieją. Policja nie chce się wylegitymować. Słuchamy. Jak pan się mówi dalej o tym nielegitymowaniu się?
Właśnie,
Prawo kurwa polskie, o którym pan kurwa gada.
Dwa były zapłacone kartą.
Zostanie pan, pan z nami pojedzie na komisariat.
A na komisariacie to kurwa każdy. Teraz.
Mają prawo chyba...
Proszę pana, nie chciał się dać wylegitymować pan, wielokrotnie wzywany do tego, również ten drugi pan.
To jest
I w takim razie ustalimy dane osobowe.
W ogóle proszę tą nogę wziąć, bo pan nie ma nakazu i nie ma pan kurwa prawa tu wchodzić.
Tak?
Noga. Już.
Proszę pana, wielokrotnie pana prosiłem i powiedziałem, że jeżeli pan nie, nie wylegitymuje się, to będzie pan doprowadzony do...
Widzimy. Widzimy najazd policji kurwa na mieszkanie. Oczywiście, pogadamy o prawie.
Nie no, nie dam rady. Znaczy, no po prawie mają rację, nie no.
No dobrze.
No tak.
Panowie, a nie możemy tego rozwiązać tak konfliktowo.
Ale jak chcecie to rozwiązać, kiedy my tu jesteśmy trzeci raz? To nie jest ciuciu babka. Dostaliście raz mandat, dostaliście wniosek do sądu i jesteśmy trzeci raz.
Pan tu przyszedł pierwszy raz.
Ja pierwszy, ale jako komisariat jesteśmy trzeci.
No dobrze, ale
To ludzie są inni, którzy chcą mieszkać i spać.
Tak,
A wy tutaj cały czas imprezujecie.
Ale kto teraz nie może spać przez tą Imprezujecie?
może, może pan zrozumieć, że
To też jest mocne słowo, muszę przyznać.
No dobrze, proszę pana, są świadkowie, jest wniosek sporządzony, więc chodzicie w sądzie, no proszę.
Tu jest, To jest po prostu w szoku tym, co pan tutaj no, postąpił, tak?
Proszę pana, ja już panu powiedziałem.
Pan no, postąpił. W szoku.
Pan ma swoje prawa, ale ma pan również obowiązek.
Dobrze, y, pan może pan się
Nie ma.
Ale obowiązek ma pan się, proszę pana, wylegitymować na żądanie policjanta funkcjonariusza.
W miejscach publicznych.
Też mam
Dam radę wyjść?
Jeżeli nie ma pan takiego obowiązku, to nie
Pan wychodzi.
Zapraszamy.
Pan wychodzi, zamykamy drzwi.
No w sumie...
Emilko, przeprosisz pana?
Tak po prawdzie.
Koloman, wypuść pana.
No i tak po prawdzie.
Dobranoc.
Dobranoc.
Panowie, a możecie koledzy chociaż ściągnąć do...
No.
Nie, my kolegę musimy wziąć, bo nie mamy jego danych. Yy, na wyjaśnię.
Znaczy,
Gówno kurwa prawda.
Bransoletkę możecie panu ściągnąć, tak?
Pan, pan wybaczy, ale...
Chodźcie kurwa po normalnie.
Panowie, panowie, a mamy panów dane? Poproszę o wylegitymowanie się.
Zaraz będą.
Nie zaraz, kurwa, natychmiast. Przepraszam.
Albo noga z progu, bo to jest pan złodziejem.
Dziesiąty raz.
Czapkę i mundur może każdy nosić.
Nogę z mieszkania, Ale pan nie ma Ale pan nie ma
Nie, nie, bo tego pana musimy zabrać, żeby pan nie, nie, pan weźmie teraz.
Niech mi pan pokaże, że pan nie jest przebierańcem.
Pan nie-
Cokolwiek.
Pan nie ma nakazu, więc prosiłabym z mieszkania, tak?
Proszę panią, ten-
Przepraszam, macie
Musimy tu pana jednego
Ale czekajcie,
Nie, no nie wytrzymam, nie?
Nie, nie, tak, tak po
Nie, nie!
No, tak po prawdzie.
Panią, chyba pan
Ja, ja bym też zamknął drzwi, no to, to, to mi się wydaje to na, najbardziej ogólnie.
Nie, no bo tak po prawdzie, no to...
Bo muszę, proszę pana, poznać dane tego pana, jednego i drugiego, muszę.
Proszę, proszę wyjść z mieszkania. Proszę opuścić mieszkanie.
Pan nie ma nakazu.
Pan się nie legitymuje.
Nie muszę, proszę pana. Dobra, Piotr, jednego pana, drugiego bierzemy i panią, tak?
Nie, po, po prostu.
Pan się nie legitymuje, pan wchodzi do mieszkania prywatnego.
Nie, no ale-
Nie, proszę pana.
Pan się nie wylegitymował od dziesięciu minut.
Dobrze. Osoba uciekła, która nie podała danych, proszę, przepraszam.
Ale pan nie ma nakazu.
Nikt nie uciekł.
Pan
Nie ma nakazu, proszę wyjść.
Nie ma nakazu.
Przepraszam.
Ale przepraszam pana, ale pan to nie ma... Proszę pana.
Nie ma opcji, żeby pan tutaj wszedł. Pan się nawet nie wylegitymował.
Ja pana przepraszam, ale...
Dobra.
To jest jakaś bzdura.
Ale co się kurwa dzieje?
Ale co tu pana...
Ale my pana nie wpuszczamy.
No to proszę nie szarpać, ja jestem w tej chwili grzeczny.
Mamy dzwonić naprawdę prokuratora.
I ten pan pojedzie z nami i pan pojedzie również z nami.
Nie pojadę z panem nigdzie.
A czy ktoś pana szarpie?
Nigdzie z panem nie wejdę. Wszedł policjant do naszego mieszkania. Do naszego mieszkania policjant wszedł.
Wszystko nagrane.
Nie ma.
Proszę pana.
Chodźcie tutaj murem.
Chcecie państwo wchodzić? Jasne.
Nie, murem, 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 murem.
Paralizator, tak? To strasznie boli.
Prosto.
Pikachu.
Prosto.
Mi się nie chce nigdzie kurwa jechać.
Ale dlaczego używać przemocy?
Wszystkich, tak?
Proszę pana, nikt nie używa przemocy, tylko ten pan nie chce się dać wylegitymować. Rozumie pan? A funkcjonariuszowi, a
Pan też się nie chce dać wylegitymować. Pan też się nie chce dać wylegitymować. Niech ten...
Proszę panią, pan nie pójdzie z nami również.
A daj zjebać
Przepraszam pana, tak?
Ale dlaczego pan wchodzi do tego mieszkania? Pan ma nakaz?
Nie muszę mieć nakazu.
Nie musi pan mieć nakazu.
Weź nagrywaj, nagrywaj.
Czary
Nie chcę jechać z nimi.
Poproszę pana z nami, tak? Poproszę pana z nami.
Oczywiście, że czary mary pan musi mieć nakaz.
Pan musi mieć nakaz.
Musi pan mieć nakaz.
Pan, pan musi mieć nakaz.
Proszę pana z
O,
Czy pan wie, że pan również łamie prawo?
Nie, nie.
Proszę pana z nami, tak?
Nie, Słeszko, ale nie, nie stawiaj się, bo e, filmy w sądzie raczej panowie.
Tak jak słyszałaś, paralizatorem boli.
Paralizatorem boli, także się nie stawia lepiej.
Proszę pana z nami, tak?
Wiem.
Chodź, Sławek, pomóż.
Proszę o jego legitymację.
Gdzie jesteś?
Proszę o jego legitym- legitymację. Proszę o legitymację tego pana.
Się, się stawiaj się.
Proszę o legitymację tego pana.
Tak ten kraj działa. Wróciłeś wczoraj? Dzisiaj ogólnie wyjeżdżałem z starym.
Tu się dzieje prawo i sprawiedliwość.
Proszę o legitymację tego pana.
Klaszczmy.
Dobrze, a skąd masz żonę?
Proszę o...
Ale ja nie mam, no to daj.
E, mogę?
Nie mam tego pana.
Daj, odznakę. Przepraszam, filmuję pana odznakę.
Pan filmuje, no.
Gdzie pan ma swój numer?
No, sześć, sześć, osiem, dwa, czterdzieści. Proszę się odsunąć, tak?
sześć, sześć.
Proszę się odsunąć.
E, Jak pan się na... Jak pan się nazywa, jaki jest pana...
Pana-
Jak pan się nazywa, jaki jest pana stopień?
Na pewno
Jak pan się na sto...
Pan się odsunie, tak?
Jak pan się nazywa? Jak pan się nazywa? Jaka, jaki jest pana stopień?
Pomóżcie, pomóżcie!
Jak pan się nazywa?
Ludzie, pomóżcie!
Jak pan się nazywa? Jaki jest pana stopień? Proszę mnie nie...
Pomóżcie, pomóżcie!
Użyję paralizatora, proszę pana. Tak będzie bolało.
Jak ten pan się nazywa?
Weź tego też, Sławek, bo już mam dosyć. Nie, ale... Ten, nie, ten pan jest grzeczny.